Przed chwilą mówiliśmy, że jak wchodzi ostatnio Martin Pospisil i Wojtek Łaski na boisko, to Jagiellonia odwraca wyniki meczów i remisuje czy wygrywa. No, z drugiej strony, jak Taras schodzi z boiska, to też Jagiellonia <laughs> ma lepsze wyniki, to już jakoś tak durno się układa.
Nie, myślę, że to jest normalnie, że wchodzi Martin i kolejny raz daje dobrą zmianę. Mamy rywalizację w środku, także myślę, że to wyjdzie tylko każdemu na dobrze. Myślę, że w dzisiejszym meczu mecz wyrównany, staraliśmy się stworzyć sobie sytuacji. Brakowało nam ostatniego podania. Myślę, że te dogranie w pole karne, my już dogrywaliśmy pole karne, które trochę czasami nonszalancko oddawaliśmy tą piłkę. No, mogliśmy chyba tam sytuacja, Tomek był, mi się wydaje, że tam piłka jemu odskoczyła. Szkoda, że nie uderzył, ale myślę, że chciał zrobić fajnie.
I to był drugi z rzędu taki mecz z gatunku takich, które punkty czy wynik bardzo podbudowują morale remis w Częstochowie. I dzisiaj jeszcze może i ważniejszy ten gol decydujący Nene, dający raz, że 3 punkty, a dwa, że zwycięstwo po miesiącu ponad.
No tak, myślę, że tam pewno morale pójdą do góry. Wiedzieliśmy, że Miedź jakby wygrała z nami, no to nie mieliby tyle samo punktów co my, także sami widzieliśmy, że zespoły z przodu uciekają. Potrzebowaliśmy 3 punktów dzisiaj, no i myślę, że dużo chłopaków dzisiaj zostawili zdrowie na boisku, żeby właśnie w tej ostatniej minucie strzelić tę bramkę.
Chyba jeszcze nie miałeś w swojej karierze w Jagiellonii z boiska tak, ale z ławki rezerwowych takiego momentu, żeby ucieszyć się z takiego gola w takim momencie meczu.
Mi się wydaje, że w pierwszym sezonie, kiedy wygraliśmy z Wisłą Kraków tutaj na 95-lecie, wtedy wszedł Dżalamidze i wtedy mi się wydaje, że akurat tak, z przewrotki właśnie, to mi się wydaje, że ostatni raz tak mi się przypomniało.
I Janek Pawłowski gol strzelił, tak?
No, ale myślę, że chwała dla zespołu, dla sztabu, bo zrobili kolejny raz dobre zmiany i wpuścili świeżych zawodników, którzy później zdecydowali o losach meczu.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dzięki.